Bartek, pokonujemy Jagiellonię Białystok i awansujemy do kolejnej rundy Pucharu Polski. Jak twoje pierwsze wrażenia po tym spotkaniu?
No, tak jak zawsze i to tak wyglądają pierwsze mecze, tak, że nie wiadomo, czego się spodziewać, tym bardziej było troszkę zmian tutaj i w drużynie i nie było meczów sparingowych. I wszyscy, zarówno my, jak i pewnie kibice też byli ciekawi, jak to będzie wyglądało. No, muszę przyznać, że dzisiaj fajnie, fajnie się grało. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni, jak to by tak dalej wyglądało.
Chyba nie mogłeś sobie wymarzyć lepszego przywitania się z kibicami Górnika Zabrze niż bramką i zwycięstwem w tym spotkaniu.
No tak, myślę, że zawsze w debiucie najważniejsze jest przede wszystkim zwycięstwo, żeby fajnie, fajnie zapadło w pamięć, żeby każdy się cieszył, tak? A jak jeszcze udało się zdobyć bramkę, to na pewno podwójna satysfakcja i mam nadzieję, że będę w stanie tak dalej, że tak powiem, punktować.
Ten gol i zwycięstwo doda wam pewnie pewności siebie w przygotowaniach do rozgrywek Ekstraklasy.
No tak, na pewno ten tydzień następny po meczu wygranym, po zwycięskim meczu jest w fajnych nastrojach i aż się chce pracować ze zdwojoną siłą, tak? I na pewno będziemy chcieli zagrać przynajmniej tak samo, a jeszcze te błędy, które popełnialiśmy, bo one były, że będziemy chcieli je wyeliminować i no jeszcze zagrać jeszcze skuteczniej.